Reinkarnacja i łagodność. Jedyną odpowiedzią tego, kto rzeczywiście pojął reinkarnację i karmę, jest postawa życiowa pełna łagodności. Łagodność może się realizować jedynie w codziennym teraz. Życie w codziennym teraz oznacza pozwolić prawom reinkarnacji i karmy umrzeć we własnej istocie. W tej samej chwili, w której człowiek spotyka wieczność w czasie, reinkarnacja jako ludzkie prawo życiowe osiąga swój cel. Pragniesz wiedzieć, co to jest wieczność? Nie jest ona niczym więcej niż obecną chwilą. Jeżeli nie uda ci się złapać jej w tym momencie, teraz, to nie uda ci się to nigdy, choćbyś nie wiadomo ile razy się odradzał, nawet i sto tysięcy lat. Mistrz Zen Seppo. Łagodność jest jedyną alternatywą człowieka, który w obecnym przełomie widzi ten przemożny natłok sprzeczności i rozumie dobrze, że obłędna idea zabezpieczania pokoju poprzez zbrojenia sama się demaskuje. Łagodnością cechuje się ten, kto rozpoznaje w sobie samym i w swoim otoczeniu prawa karmy i reinkarnacji i przechodzi do postawy życiowej nieczynienia. W następstwie tego prawa te przestają dla niego obowiązywać. On prawa te wypełnił, bowiem przejrzał ich celowość, bez reszty je zaakceptował i bez sprzeciwu przeżył je w samooddaniu. Podstawowym warunkiem, aby w łagodności poznać prawa reinkarnacji i zrozumieć ich znaczenie, jest przyjęcie rzeczywistości bez sympatii bądź antypatii. Rzeczywistość nie jest dobra ani zła, ona jest, jaka jest. W łagodności można dostrzec, że wszystko powiązane jest ze wszystkim, że każdą reakcję poprzedza jakaś akcja, że jedno nie jest możliwe bez drugiego. Możliwe jest wtedy doświadczenie, że nawet najbardziej ekstremalne sprzeczności, najbardziej krańcowo sprzeczne postawy życiowe tworzą razem pewną jedność.
W człowieku, który to dostrzega, zaświta coś z przeżycia jedności. Być może nasze serce się wzburzy, gdy się stwierdzi, że nie możemy uczynić nic innego, jak aprobować wojnę. Lecz czy był kiedyś taki czas, w którym nasza ziemia była globem pokoju? Czyż ludzie nie byli stale na wojennej ścieżce? Gdy z przeżycia Chrystusowego, z przeżycia jedności mówi się: mój pokój, mój głęboki pokój daję wam, wtedy otwiera się serce. Lecz z tego samego przeżycia Chrystusowego mówi się także: Królestwo moje nie jest z tego świata. Można doświadczyć co nieco z prawdziwego pokoju, jeżeli zaakceptuje się dualizmy życia. Jeżeli to możliwe, jeżeli ma się odwagę, aby we wszelkich sytuacjach pozostać łagodnym. Lekcji, aby posiąść odwagę, trzeba i można nauczyć się w tym życiu. Można się jej wyuczyć jedynie wtedy, jeżeli przyjmie się bez oporów swoją własną sytuację, podobnie jak i brzemię długów, które odziedziczyło się po poprzednich mieszkańcach mikrokosmosu. Łagodnym jest ten, kto we wszystkim dostrzega objawienie się dzieł Bożych, kto podąża za złotą nicią przewijającą się poprzez niezliczone inkarnacje. Łagodnym jest ten, kto tę nić trzyma w ręku. Łagodnym jest ten, kto sam staje się tą nicią, staje się przewodnikiem, przez którego poczucie jedności Bóg wchodzi w czas. Od takiego przewodnika emanuje światło, gnoza, zrozumienie. Czym jest gnoza? Gnoza jest wiedzą, zrozumieniem przyczyn wszelkich krańcowości. Gnoza jest znajomością możliwości wiodących do przeżycia jedności, do Boga. Gnoza jest odpowiedzią na pytanie dotyczącą przyczyny i celu czyjegoś obecnego istnienia, czyjejś aktualnej inkarnacji oraz człowieka i świata. Gnozy nie można się wyuczyć w jakiejś specjalnej szkole. Gnoza, doświadczenie Boga, przeżycie Boga wyraża się w totalności życia, dla jednego świadomie, dla innego nieświadomie.
Gnoza to uczenie się z serca mikrokosmosu, to uczenie się od Boga. Osobowość jest zdjęciem migawkowym, odzwierciedleniem mikrokosmicznego serca w aktualnym świecie. Reinkarnacja jest materialnym utrwaleniem tego zdjęcia migawkowego. Łagodny jest w stanie przyjąć to zdjęcie migawkowe w całości, bowiem ognisko serca osobowości zbiega się z sercem mikrokosmosu, bowiem atom iskry ducha i atom odzwierciedlający stały się u niego jednym. Jak działa gnoza? Posłuchajmy słów perskiego mistyka Mansera al-Haladidżeja. Temu, co żyje, pozwala umrzeć. Temu, co jest martwe, pozwala żyć. To, co teraźniejsze, ukrywa. Temu, co nieobecne, pozwala świecić. To, co istnieje, niszczy. To, co nie istnieje, powołuje do życia. Życie służebne. Prawdziwa wiedza mieszka w sercu. Wiedza zewnętrzna leży na języku. Służebność w stosunku do tego drugiego w mikrokosmosie jest zadaniem człowieka na tej ziemi. Jeżeli człowiek pragnie uniknąć piekła, to jego życie musi być służbą. Jeżeli człowiek pragnie żyć w niebie, musi być posłuszny Bogu, który jest w nim samym. Ten, kto znalazł Boga w sobie, ten zawsze będzie przy nim. Ten, kto żyje w boskiej obecności, reinkarnuje w świat boski, a nie w świat ludzki. Łagodny, który tak żyje, odziedziczy ziemskie królestwo, ponieważ łagodność, pobłażliwość i nieczynienie są największą siłą. Uczyni on z gnozy konkretną rzeczywistość, a przez to spłaci wszystkie długi karmiczne. Celem reinkarnacji jest uwolnienie od wszelkich długów karmicznych i więzów, przełamanie ich i przez praktykę życiową puszczenie ich z dymem.
Gnoza to woda, którą otrzymujesz, gdy masz pragnienie. Gnoza to pokarm, którego łakniesz, gdy jesteś głodny. Gnoza to ciepło, które ciebie ogrzewa, gdy marzniesz. Gnoza towarzyszy ci, kiedy jesteś samotny. Gnoza ochrania cię, kiedy jesteś zatrwożony. Gnoza jest odpowiedzią, kiedy pytasz. Gnoza jest spokojem, kiedy jesteś niespokojny. Gnoza jest miłością, kiedy ty jesteś bez serca. Gnoza jest prześladowcą, kiedy uciekasz. A gdy się rozglądasz wokoło, gnoza jest tym, czego tak długo szukałeś. Gnoza jest bijącym sercem ciała, którego ty jesteś cząstką. Gnoza jest tym, co jest zawsze, również wtedy, gdy uważamy siebie za bezwartościowych. Gnoza, Bóg, jest możliwością życiową, domostwem wszystkich stworzeń. Działanie gnozy polega na tym, że każde stworzenie otrzymuje swoje miejsce, gdzie może znaleźć pokój w domu Boga. Gnoza jest uświetnieniem niewypowiedzianej wspaniałości w każdym czynie, postępowaniu i objawieniu. Gnoza jest odzwierciedleniem tego jedynego w różnorodności. Ten, kto widzi i przyjmuje swoją dzisiejszą inkarnację jako dar, aby poznać działanie Boga, mówi: Mój duch jest zespolony z Twoim duchem, jak woda z winem. Poprzez przyjęcie losu bez uprzedzeń powstaje samopoznanie i uzyskuje się wgląd w powiązania pomiędzy czasem a wiecznością we własnej istocie. Zrozumienie praw reinkarnacji jest równoznaczne z spostrzeżeniem powiązań pomiędzy czasem a wiecznością. W przypowieściach mistrza Eckharta pokazany został wzór tego związania. Pewna dziewczyna przyszła do klasztoru i pyta o mistrza Eckharta. Odźwierny zapytał ją: kim jesteś? Kogo mam zameldować? Dziewczyna odparła: nie wiem. Odźwierny spytał ponownie: dlaczego nie wiesz, kim jesteś? A ona odpowiedziała mu: Nie jestem ani dziewicą, ani nie jestem kobietą, ani mężczyzną, ani nie jestem zamężną, ani nie jestem wdową, ani nie jestem panią, ani nie jestem panem, ani nie jestem dziewką służebną, ani nie jestem parobkiem. Odźwierny poszedł do mistrza Eckharta i powiedział: Chodź ze mną i zobacz to najdziwniejsze stworzenie, o jakim kiedykolwiek słyszałem. Chodź ze mną i zapytaj ją, kto pragnie rozmawiać ze mną. Tak też uczynił mistrz i rzekł: Twoje słowa są szczere i głębokie. Powiedz mi więc, jak je rozumieć? Dziewczyna rzekła: Gdybym była dziewicą, trwałabym w mej pierwotnej niewinności. Gdybym była kobietą, dałabym w mojej duszy schronienie wiecznemu słowu. Gdybym była mężczyzną, zwalczałabym zaciekle wszelkie grzechy. Gdybym była zamężna, pozostałabym wierna mojemu jedynemu mężowi. Gdybym była wdową, tęskniłabym nieustannie za moim jedynym ukochanym. Gdybym była panią, pełniłabym służbę pełną szacunku. Gdybym była panem, miałabym moc, aby zawsze wykonywać owocną pracę. Gdybym była służącą, byłabym pokornie oddana Bogu i wszelkim Jego stworzeniom. Gdybym była parobkiem, pracowałabym ciężko i służyłabym całą moją wolą mojemu Panu, bez szemrania. Nie jestem nikim z tych wszystkich. Jestem taka jak wszyscy inni i tak będę żyła dalej. Gdy mistrz Eckhart to usłyszał, wrócił do klasztoru i rzekł do swoich uczniów: Jestem pewien, że znalazłem i słyszałem najbardziej czystego z wszystkich ludzi. Samopoznanie. Pierwsze, co się zauważa w tej rozmowie, to to, że dziewczyna ta zaświadcza o niezaprzeczalnym samopoznaniu. Zna ona wszystkie funkcje, jakie spełniać może człowiek w stanie idealnym i wie, że wszystkie te funkcje są siłami napędowymi wszelkiego ludzkiego działania podczas wszystkich inkarnacji.
Po powiedzeniu, czym jest prawdziwa istota ludzka, musi ona jednak stwierdzić: nie jestem żadną z tych osób. Wiem, że funkcje te nie mogą być zrealizowane na płaszczyźnie, na której żyjemy, a przecież jestem ich spragniona, bowiem inaczej nie znałabym ich. Nie jestem już w stanie mojej pierwotnej niewinności. Napiłam się wody, która mnie zbrukała. Nie jestem tą kobietą, która dała w swej duszy schronienie wiecznemu słowu, lecz używałam mojej wrażliwości, aby przyciągnąć do siebie wiele rzeczy. Nie jestem mężczyzną, bowiem przegrywam wciąż w walce przeciwko odstępstwu. Może byłam zamężna, lecz z powodu braku gotowości do słuchania, jak i obiektywności względem siebie i innych, stał się mój związek z tym drugim niegodny. Byłam wdową i zapomniałam o moim jedynym ukochanym. Byłam panią, posiadałam szlachectwo, lecz żyjąc, zaprzepaściłam swoją pozycję. Byłam panem i potrafiłam prowadzić innych, przez co mogliby odkryć swoją własną godność, lecz zawiodłam i związałam innych z moim autorytetem. Byłam dziewką służebną, lecz moja pokora nie była wiele warta. Byłam parobkiem, lecz służyłam samej sobie zamiast mojemu Panu. W ten sposób musiałam doświadczyć, że wszystko, o czym wiedziałam i o czym marzyłam, nie jest do zrealizowania przy moim obecnym stanie, w tym obszarze życiowym, w którym teraz egzystuję. Lecz nie jestem zgorzkniała. Stałam się rzeczą, stałam się pusta. Moje dążenia znikły, a ja jestem gotowa iść tam, dokąd prowadzi mnie ścieżka. I moja droga zaprowadzi mnie do Eckharta, do łagodnego, do lustra, w którym ponownie doświadczyć mogłam najgłębszych wartości w swojej istocie. Ludzie, którzy łączą się w grupę, posiadają w pewnym stopniu takie same obciążenie karmiczne. Z tego powodu w przeżyciu grupowym według materii można odczuć niepodważalne prawa reinkarnacji. W grupie gnostycznej prawa te przestają obowiązywać w miarę, jak przeżywane jest ich powiązanie ze światłem.
Aby te procesy uwalniające się nie przebiegały zbyt dramatycznie, musi być w grupie dostateczna ilość łagodnych. Jeżeli tak nie jest, to jedna akcja wyzwala szereg reakcji łańcuchowych. Łagodny, który czuje się karmicznie związany z żywym ciałem szkoły duchowej Złotego Różokrzyża, jest ze swojego wnętrza stale gotowy do kroczenia rozpoczętą drogą. Jest napisane w jego sercu, w miejscu i w warunkach, w których otrzymałem światło, muszę przekazywać je dalej. W ziemskim polu, w jego polu mocy, jak stały płomień ten łagodny świeci w imię wieczności, a pocieszenie Chrystusa jest paliwem dopływającym do niego bez ustanku. Światło to działa we wszystkich, którzy przez samo doświadczenie doszli do zrozumienia, że ich wewnętrzne przekonanie, ich najgłębsze pragnienie i wiedza nie jest do zrealizowania środkami i możliwościami, jakie próbowali zastosować. A jednak nie mogą się z tym pogodzić. Dlatego szukają i błąkają się po tej ziemi, będącej polem pracy. Tym też wytłumaczyć można ich nieustanne wysiłki, by być przyciąganym do ziemi, bowiem pragną oni roztworzyć wszystko, co mogłoby być sprzeczne z odzwierciedleniem Boga. W obszarze ziemskim to przeżycie jedności musi być dla nich rzeczywistością. Łagodny dziedziczy ziemię, bo zniknęły dlań wszystkie dualizmy. Gdy nie ma już dualizmów, przemijają wszelkie przymuszające prawa reinkarnacji. Wszelkie funkcje wymienione w historii z mistrzem Eckhartem są aktywnymi promieniami jedynego życia, które mogą być zastosowane w polu pracy bez stworzenia nowej karmy, czy też dualistycznego złamania. Kiedy nie ma już karmy i przestają istnieć przeciwieństwa, zbędne jest pogrążanie się w materię. Dualistyczne przejawienie się tych funkcji mogłoby być następujące: parobek i pan, służąca i Bóg, pan z poddanymi, Pani i jego gotowość do służenia, wdowa i jej zaginiony ukochany, żona i jej mąż, mężczyzna ze swoją siłą, kobieta i otwartość, dziewica i czystość. W obszarze jedności, jaki rozprzestrzeniany jest na ziemi przez łagodnego, nie ma sprzeczności. Światło, instrument i obszar działania stały się w nim jednością. Trzy w jednym: duch, dusza, ciało. W tej jedności świat zostaje wywyższony ze swoimi mieszkańcami i staje się ponownie świadomy swojej siły jądrowej i jedynej drogi, po której porusza się we wszechjedynym. W gnostycznym obszarze życiowym obecne są wszystkie przeżyte impulsy świetlne, które dadzą się przełożyć na wymienione wyżej funkcje. Światło jest chlebem i winem, łamanym, jedzonym i pitym. Mocą łagodności chleb ten i wino są tak aktywne, jak to możliwe, i w samym oddziaływaniu na człowieka wywołują jak najmniej przeciwstawnych reakcji. Tych przeciwstawnych reakcji nie zawsze da się uniknąć, ponieważ wszyscy mieszkańcy określonego obszaru życiowego zostali zgrupowani razem przez prawa reinkarnacji i karmy, by w końcu nauczyć się tego, że nie należy reagować raz za razem chaotycznie, lecz bez ograniczeń być pośród wszystkich ludzkich aspektów życiowych odpowiedzią na gnostyczne promieniowania świetlne i przyjmować oraz przekształcać to światło w łagodności. Ten, kto jest łagodnym, kładzie kres wszystkim siłom, które powodują konieczność inkarnacji i doprowadza wszystko do pokoju. Czyni on to najpierw samym sobie, a następnie stosuje złotą regułę. Stan świadomości jest stanem życia, także w stosunku do innych. Dla łagodnego stan świadomości jest stanem życiowym w następujący sposób. Posiadam dwóch strażników, moje uszy, które potwierdzają, że miłuję, Mam dwoje oczu, które potwierdzają, że Ty mnie widzisz. Nie ma we mnie innej myśli jak o Tobie. Mój język stanowi jedynie Twą miłość. Gdy spoglądam na południe, Ty jesteś na wschodzie. Gdy spoglądam na zachód, Ty jesteś tuż przede mną. Gdy spoglądam w górę, Ty jesteś jeszcze wyżej. Gdy spoglądam w dół, Ty jesteś wszędzie. Pozwalasz stać się wszystkiemu, nie dając się schwytać. Ty jesteś we wszystkim. Tyś wszechświatem, nieprzemijalnym. Ty jesteś moim sercem i moim duchem, moją świadomością i myślą, rytmem mojego oddechu, istotą mojego życia. Bóg nie opuszcza dzieła swoich rąk. We wszystkich obszarach, do których ludzie mogą się dostać mocą ich klucza wibracyjnego, oczekuje się od nich, by stali się rękami Boga. W łagodności podporządkowują się oni prawom inkarnacji i reinkarnacji, aby w obszarach, w których się znajdują, rozpalić boskie światło dla Jego chwały jeszcze mocniej. Tak dziedziczą oni stale obszar, w którym są aktywni, aby otworzyć w nim Boży Testament.